Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to 445 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Witam się z Wami w sobotę, a skoro sobota, to ekspresowe podsumowanie tygodnia. Zgodnie z zapowiedziami tydzień temu przekroczyliśmy 40 tysięcy wyświetleń i odsłuchań podcastu BSS bez tajemnic na YouTubie oraz na różnych platformach podcastowych. Ogromne, ogromne dzięki i ukłony w Waszą stronę, bo to w końcu Wasza zasługa. To Wy tego słuchacie, Wy to oglądacie i mam nadzieję czerpiecie też z wiedzy, która tutaj nam się pojawia. To nie jedyna dana statystyczna dotycząca podcastu, którą chciałbym Wam dzisiaj tutaj przytoczyć. Drugą jest liczba 250. Co to jest 250? To liczba subskrybentów na YouTubie, którzy wolą wersję wideo, a nie audio tego podcastu. Ogromne ukłony w Waszą stronę. Ćwierć tysiąca pierwsze za nami, małymi kroczkami zbliżamy się do kolejnych danych, kolejnych liczb, kolejnych wielkości, kolejnych subskrybentów, których YouTube przynosi temu podcastowi. Dziękuję, ukłony w Waszą stronę. Mam nadzieję, że będzie dla Was coraz ciekawiej i coraz lepiej. No ale żeby nie przedłużać tego wstępu, już dzisiaj szykujcie się na kolejną porcję update'u z samego podcastu, kolejną informację na temat raportów, newsów oraz zapowiedzi różnych ciekawych wydarzeń, które kręcą się po rynku i dotyczą sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Koniec tego wstępu, wskakujemy w podcast. A w podcaście w poniedziałek 17 maja pojawił się 44. odcinek podcastu Good Morning BSS World. Rozmowa z Marcinem Grzegorym, zastępcą dyrektora w Invest in Pomerania o Trójmieście jako lokalizacji dla centrów typu BPO, GBS oraz IT. Posłuchajcie tej bardzo ciekawej rozmowy. Wtorek 18 maja to już odcinek 442 podcastu BSS bez tajemnic o raporcie Focus on Kielce. Pro Progressio odświeżyło dane dotyczące tego miasta i podało je zarówno w wersji polskiej, jak i angielskiej. Środa 19 maja to 45. odcinek podcastu Good Morning BSS World, czyli ponownie wracamy na fale anglojęzyczne. Tym razem jest to wywiad z prezesem firmy Redial BPO San Diego w Kalifornii. Jason Heil opowiedział o rozwoju usług Call Contact Center świadczonych z Meksyku dla klientów z USA oraz Wielkiej Brytanii.
Czwartek 20 maja w BSS bez tajemnic pojawił się ważny temat zatrudniania osób niepełnosprawnych. Tu moimi gośćmi byli Monika Hołymczuk oraz Piotr Konopka z Innotech. Posłuchajcie sobie tej rozmowy, bo daje ona dużo, dużo do myślenia w odniesieniu do tematyki, jak to jest z zatrudnianiem osób z niepełnosprawnościami. Piątek 21 maja zamknąłem krótką opowieścią o nowym mini-raporcie o biurach dla sektora BSS. Temu tematowi był poświęcony odcinek 444 podcastu BSS bez tajemnic. Czas na raporty. Skoro wspomniałem o mini-raporcie o biurach dla BSS, to tu jest kilka słów więcej. Pro Progressio w szeregach klubu ma przyjemność współpracować z deweloperami powierzchni biurowych. Analizując ich bieżącą ofertę rynkową, powstał mini raport prezentujący biurowce, które są rekomendowane na siedziby centrów operacyjnych typu BSS. 9 miast, 34 budynki, raport dostępny w wersjach polskiej i angielskiej. W opracowaniu są także ujęte dane kontaktowe do agencji nieruchomości, które wspierają proces poszukiwania i wynajmu biur. To pierwszy z całej serii tego typu raportów. Kolejnych możecie się spodziewać na zamykanie kolejnych kwartałów w roku 2021. Cushman & Wakefield opublikował nowy raport 2021 Global Logistics Outlook. Publikacja ta analizuje kluczowe czynniki wpływające na rozwój branży logistycznej, dynamikę na światowych rynkach najmu, ale także prognozy dla tego sektora. Grant Thornton wydał drugą część purpurowego informatora dotyczącą nowoczesnej i antydyskryminacyjnej polityki płacowej. Tym razem w opracowaniu pojawiły się zasady tworzenia siatki wynagrodzeń oraz regulaminu wynagradzania. Focus on Kielce. Pro Progressio kontynuuje publikację raportów z serii Focus On. Tym razem pod lupę poszły Kielce. Czysta esencja danych mikro i makroekonomicznych podana w wersji polskiej i angielskiej. Raport Focus on Kielce dostępny jest nieodpłatnie zarówno na stronach Pro Progressio, jak i Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. Czas na newsy. Na rynku pojawiło się majowo-czerwcowe wydanie magazynu Outsourcing&More. Mnóstwo ciekawych artykułów i wywiadów z zakresu biznesu, inwestycji i HR. Tym razem na okładkach tego jedynego regularnie wydawanego w Europie czasopisma sektora nowoczesnych usług dla biznesu znaleźli się Mateusz Bonca, dyrektor zarządzający JLL oraz Stefano Colli Lanzi, CEO w GI Group. Skanska poinformowała o postawieniu wiechy na trzecim budynku High Five w Krakowie. Budynek ten, mimo tego, iż wciąż jest w budowie, ma już zagwarantowany wynajem 100% powierzchni biurowej. Niezła informacja jak na czasy pandemii i pracy hybrydowej, czyż nie?
3S Data Center inwestuje w swój rozwój i stawia nowe centra danych. Nowe centra powstaną w Katowicach i Bytomiu. Na tym nie koniec. Spółka prowadzi także rozmowy inwestycyjne w Warszawie, Gdańsku i Wrocławiu. I jeszcze jedną informację mam tutaj dla Was, a mianowicie The Design Group może się pochwalić kolejną nagrodą. Tym razem architekci The Design Group wygrali plebiscyt polskiej architektury XXL w kategorii wnętrza publiczne. Nagroda została przyznana za projekt biur koncernu Clariant w budynku Monopolis w Łodzi. Gratulacje! Dla mnie ta informacja jest mega, mega bliska mojemu sercu, dlatego że zarówno The Design Group, zarówno Clariant, jak i Monopolis są członkami klubu Pro Progressio. Linki do wszystkich omawianych newsów załączane są w opisie do tego odcinka podcastu. Czas na zapowiedzi. 25 maja odbędzie się Startup Bydgoszcz Online. To już kolejne wydarzenie, którego celem jest dzielenie się wiedzą i najlepszymi praktykami z obszaru startupów. Partnerem tej edycji konferencji jest PMI Poland Chapter Kujawsko-Pomorskie. 26 maja Pro Progressio organizuje kolejny webinar dla firm zrzeszonych w klubie Pro Progressio. Tym razem prelegentką będzie Mirella Piwiszkis, która opowie o storytellingu danych. Jeżeli wasze firmy należą do klubu Pro Progressio, to macie możliwość posłuchania tegoż webinaru. A jak można opowiadać interesująco o danych? Tego właśnie będziemy mogli nauczyć się od Mirelli Piwiszkis. Dzień później, 27 maja, Chili Spaces zaprasza na Chili Talks. Na tym webinarze Krzysztof Koźmiński opowie o dotacjach i cyfryzacji w firmach. I jeszcze jedna zapowiedź na sam koniec dzisiejszego zestawienia. 27 maja Positive Productivity organizuje webinar Jak stworzyć hybrydowe środowisko pracy, by poprawić morale i produktywność zespołu. Te i wiele innych ciekawych wydarzeń znajdziecie w kalendarium wydarzeń na stronach Outsourcing Portalu, do którego link oczywiście załączam Wam do opisu tego dzisiejszego odcinka. A ja mam dla Was na koniec jeszcze jedną zapowiedź, której jeszcze nie znajdziecie w internecie, ale to tu właśnie w podcaście BSS bez tajemnic usłyszycie o niej po raz pierwszy, a mianowicie nadchodzi gala Outsourcing Stars oraz doroczna konferencja DBSS Forum. Karty zostaną odkryte już w najbliższych dniach, ale jeżeli ktoś z Was jest bardziej zainteresowany tym tematem i chciałby wiedzieć kiedy, co, gdzie i jak, to napiszcie do mnie na priwa, a ja obiecuję, że Wam dam na ten temat troszeczkę więcej informacji, dlatego że już teraz to wydarzenie jest planowane. Gdzie będzie? Kiedy będzie? Bliżej niż Wam się wydaje. Teraz koniec tego dzisiejszego wydania. Ja Wam się nisko kłaniam. Ogromne podziękowania za Waszą uwagę.
W tym sobotnim odcinku podcastu BSS bez tajemnic. Ogromne ukłony idą w kierunku Marzeny Sawickiej i Przemka Sławińskiego, którzy są patronami tej audycji na serwisie patronite.pl. Chcecie wspierać rozwój podcastu BSS bez tajemnic? Wskoczcie na Patronite'a i zobaczcie, jak możecie to robić. Dzięki, na razie widzimy się w kolejnym, ostatnim już w maju tygodniu biznesowym, a zapowiada się on bardzo, bardzo ciekawie. Czerwiec jeszcze ciekawiej. Do zobaczenia niebawem. Na razie, cześć!